Dzień dobry. Chciałbym opowiedzieć o zarażaniu. O zarażaniu się, ale nie koronawirusem ani innymi chorobami. Chciałbym powiedzieć o zarażaniu się różnymi zachowaniami i różnymi emocjami. Dwójka badaczy amerykańskich, Chartrand i Bartsch, zrobiła bardzo ciekawe badanie. Wyobraź sobie, że jesteś uczestnikiem tego badania, siedzisz w fotelu. Naprzeciw ciebie siedzi jakiś mężczyzna i rozmawiacie na jakiś temat. Trwa to kilka minut. Potem następuje zmiana, ten mężczyzna wychodzi i siada inny mężczyzna i rozmawiacie na inny temat. Nie zauważyłeś, nie zauważyłaś, że ten pierwszy mężczyzna podczas rozmowy od czasu do czasu pociera sobie ręką policzek. Tak się ludzie czasem zachowują. Niektórzy poprawiają sobie włosy, inni bawią się długopisem podczas rozmowy, a jeszcze inni drapią się po nosie. Ten mężczyzna pocierał sobie od czasu do czasu ręką twarz. Ten drugi mężczyzna, który potem usiadł w fotelu, ani razu nie dotknął ręką swojej twarzy, ale założył nogę na nogę i tak sobie bujał nogą podczas rozmowy. Tobie powiedziano, że masz po prostu rozmawiać z tymi mężczyznami i że ta rozmowa jest nagrywana kamerą, ponieważ badaczy będzie bardzo interesować kwestia argumentów, jakie są podczas rozmowy używane. Kamera tak naprawdę nagrywała ciebie i twoje ruchy. Okazało się, że podczas rozmowy z pierwszym mężczyzną częściej pocierałeś, pocierałaś ręką twarz niż machałaś nogą. A podczas rozmowy z drugim mężczyzną osoby badane częściej machały nogą niż pocierały sobie ręką twarz. Inaczej mówiąc, ludzie naśladowali swojego rozmówcę, ale kompletnie nie zdawali sobie z tego sprawy. Chartrand i Bartsch, gdy rozmawiali z osobami badanymi, pytali ich, czy zauważyłeś, zauważyłaś, że twój rozmówca pociera ręką twarz i że robisz to samo, albo że twój rozmówca macha nogą i robisz to samo. Ludzie mówili nie, w ogóle nie zdawałem sobie z tego sprawy. Zarażamy się. Zarażamy się tym, jak ludzie się zachowują, jakie gesty wykonują. Zarażamy się również tym, jakie emocje ludzie przeżywają. Nie ma nic gorszego niż trafić u dentysty w poczekalni na ludzi, którzy się boją. Ten strach udzieli się nam. Ale jest też druga strona medalu. Jeśli będziemy wśród ludzi, którzy się śmieją, to my też możemy się śmiać. Na pewno zwróciliście uwagę na to, że wtedy, kiedy telewizja pokazuje komedię albo inne śmieszne filmy, bardzo często jest tak zwany śmiech z puszki. W tle słyszymy śmiejących się ludzi. To jest denerwujące. Mówimy, co to ja nie wiem, kiedy mam się zaśmiać. Musi mi telewizja podpowiadać, że to jest ten moment, kiedy trzeba się śmiać.
Otóż ten śmiech z puszki podawany jest celowo, dlatego że jeśli ludzie słyszą, że inni się śmieją, łatwiej zaczynają się śmiać. Niektórzy mówią o głupawce, jak jesteśmy w towarzystwie, w którym ludzie zaczynają śmiać się nie wiadomo z czego, to nam się to udziela i też zaczynamy się śmiać. Szukajmy ludzi, którzy się śmieją, szukajmy ludzi szczęśliwych, szukajmy ludzi, którzy demonstrują dobry humor, dobry nastrój. Jeśli będziemy wśród takich ludzi, my również łatwiej będziemy się śmiać, łatwiej będziemy demonstrować poczucie szczęścia. Oczywiście jest problem koronawirusa i izolacji. W tej chwili siedzimy w osobnych pomieszczeniach. Zadzwońmy więc do kogoś, kto się ciągle śmieje. Pogadajmy z nim. Wejdźmy w Skype'a i zobaczmy ludzi, którzy śmieją się, którzy się uśmiechają. Udzieli nam się to. Ale to jest również druga strona medalu. My uśmiechajmy się, śmiejmy się, bądźmy weseli wtedy, kiedy rozmawiamy z innymi ludźmi. My wtedy przekażemy, zarazimy, nie koronawirusem, zarazimy uśmiechem i optymizmem tych innych ludzi. Hej!